Start. Cześć, witajcie z tej strony ProGamer jeden trzy dwa cztery oraz...
No oczywiście ni nikt inny jak pan Kluska.
No właśnie, oczywiście w grze nazywamy się inaczej, ja się nazywam Oromir Tugdrin, kolega nazywa się Bąk Gazowy.
<laughs> Moja nazwa.
Dzisiaj, dzisiaj ekspimy sobie na Zulusach yy, w sam środek dnia poprzedniego, ponieważ jest yy, czwartek. Mm, pełno ludzi jest, ale jesteśmy w teamie i będziemy tutaj ekspić, zabijmy tego debila. No, jajeczko. Dobra, no to idziemy szukać jakichś Zulusów.
Tam na dole.
<clears throat> Pierwszy odcinek z naszej serii, będziemy oczywiście yy, odcinki nagrywać z różnych naszych postaci. Mamy jeszcze setnego Wojka oraz inne Maga pięć osiem. Yy, Pan Klusek ma jeszcze yy, pięć trzy Troppa i takie mniej więcej tam postacie różne, nie? Jeszcze na Brutalu coś tam się ma, różne tam rzeczy. Więc będziemy czasami nagrywać jakieś tam bitwy z herosami, bójki, nie? Jakieś może tytanów, jak się uda nawet czasami. Idziemy sobie. <clears throat> Ekspimy, kurkę się zabije. Luz. Głównie to próbujemy podekspić tutaj bąka gazowego do dwudziestego drugiego poziomu i wtedy na gobliny idziemy. Wiem, że teraz dalibyśmy też radę, ale laga miałem. Teraz dalibyśmy też radę, ale <clears throat> stwierdziłem, że jeśli jakaś gruba by weszła nam, to bąk gazowy niestety <clears throat> nie miałby szans na przeżycie. Więc wejdźmy do lokum Zulusów może.
Kurka. Poczekaj, kurka. A, jak...
No, ja przeszedłem.
Dobra, pieprz, sam pojadę kurkę.
O, zarąbiście mi pokazuje na górze, ile czasu nagrywam. Nie, w lokumie nikogo nie ma. Następnym razem jak będziemy nagrywać, to najlepiej będziemy nagrać to z rana. No ale...
Lub w samej nocy.
No, a Mati, yy, chodź na górę.
Znaczy tu nic nie ma, bo ja mam wykrywacz.
Aha, a no to miło. No to może zaryzykujemy z Redem, czy lepiej Red będzie dalej?
Mm, bijemy. Co ma się stać, to się stanie, nie?
No właśnie, dwie.
Najwyżej zaraz tutaj wpadł. Najwyżej zaraz się wpadnie setnym, nie? O, tu jest.
Wow, jak milutko. Mi po prostu, jak nagrywam teraz, może tobie też chodzi tak trochę wolniej, wiesz. Nie, nie ma zawieszeń, ale chodzi wolniej.
O. O.
Co to?
Thanks.
Jest tam on? Jest coś jeszcze może?
Nie ma, nie ma. Ja mam wykrywacz, także ja będę bardziej tak cię informował.
Dobra, okej. Też sobie takie coś zamontuję. Mam na razie chyba tylko minutnik i, i, to, i to na tyle. <laughs> Tylko minutnik mam.
Aha. Przyda... Zim... Zimku, nie? Tego.
No.
No, on jest bardzo dobry.
Czekaj, czekaj chwilę, Mati. Kurde, ten debil pewnie czeka, aż ktoś tam szybko przejdzie. <clears throat> A to sobie pewnie dogadaj z kim.
Dawaj na auto.
A, spoczko. Zaraz będę auto dawał. Yy, patrz, jakie zgrupowanie. Może lepiej na razie na reta nie idźmy. Pójdziemy gdzieś tak w piątej minucie na przykład.
Na górze jest ta trójka, na górze jest ta trójka.
O. Czekamy tę chwilę na mnie.
Ten Zimku mi wyszukał trzy, cztery razy Mietka, raz złego przewodnika, trzy razy karmazynowego mściciela i wiele innych herosów oczywiście.
No to trójka. Mam nadzieję, że damy radę. Powinniśmy dać radę.
Nie, dam radę. Idziemy tak samo jak wtedy. Dopiero do przodu.
No już raz ich po prostu powiedzieć poza odcinka, żeby po prostu spra- Ale kryt! Aż muszę go zobaczyć.
Oj, oj, oj.
Ja gdzieś tu kryta mu zawaliłem, czy nie zawaliłem mu kryta?
To on raczej.
To on dwa kryty ci załadował, a...
On to chyba dedne, ale to tam szczegół.
Nie, damy radę, panowie. Może bij mi tego, Nuna Gula bij.
Nie, dobra, już tego dokończymy. O.
O, przeżyłeś.
Hm, gdzie tu?
Chodźmy może na tego złodziejską kurkę.
Dobra, widzę, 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 gdzie są.
A, z auta go przyciągniemy.
No z auto tutaj wszystkich ciągnąć można. Oprócz tej jednej, tej, tej, tej. tej. No już.
Gdzie teraz?
No chodź, chodź.
Ło, ło,
Oczywiście informuję was, że ja też nagrywam, czyli z dwóch perspektyw można oglądać ten filmik.
no. To dobrze, ja tam już kilka <clears throat> dałem filmów, wrzuciłem z innych gier.
Link do mojego...
Będę się starał zrobić tam kilka serii, będę mniej więcej wrzucał ze dwa odcinki na dzień, jeden z rana, jeden później. Tak mniej więcej.
No i nie mamy klanu, jakby ktoś chciał, mógłby nas dodać.
Eee, chwila, moment. Jedną rzecz tylko, Klusek, zrobię na razie. Adres. Wyłączę te swoje addonki, odświeżę stronkę, bo ten minutnik mi po prostu trochę zamula. O, od razu teraz lepiej. Dobra, może chodź pierwsze do tego, co jest z tyłu.
Ja tam na auto już włączyłem.
Huh.
Mogliśmy pociągnąć ich. Na auto wszystkich dałem, na razie umków nie ma, także...
To wiem, ale mniej więcej kolejność pykania. A exp jakoś idzie w miarę u ciebie, czy tak?
No, już mi brakuje tylko trzy K.
To szybko, no chodź do Lokuma, tam może ktoś będzie.
Będzie, będzie.
O, i pójdziemy już na rada, bo to w końcu już szósta minuta odcinka. Gdzieś tak dziewięć, coś minut będziemy nagrywać, ponieważ przynajmniej ja.
O!
O, od razu trójka. Uuu, Mati.
Dead.
Żeś teraz zaszalał, naprawdę.
Ale trudno, ja mam deda. No i tak końcówka już odcinku, także...
Mm. Też go mogę dostać.
A nie, ty nie.
A, to nie dostanę. Ja tam jeszcze mogę trochę nakręcać. Jak chcesz, to kończ. Ja sobie jeszcze tutaj trochę dobiję levela.
No ja jeszcze pójdę tylko sobie na aukcję zobaczyć, jeszcze zostanę z wami chwilę. To tak dziwnie by wyglądało, jak ja bym tylko skończył, a ty byś został.
No, na Gamena wchodzisz, co nie?
Ja jestem cały czas tutaj. Już bym się zrespił.
Mhm. No właśnie, następny filmik jaki ten, jaki zrobię, to yy, będzie prezentacja mojego konta. Jak Klusek będzie chciał, to mogę przy okazji jeszcze na zastępcy wejść na jego i zaprezentować też yy, jego E Q tam. Ogólnie wszystkich kont, bo większość będę nagrywał na tych małych, mniejszych levelach, na Wojku moim setnym będę nagrywał najmniej. A jak ktoś po prostu jest zainteresowany E Q, to po prostu mu pokażę. I w opisie będzie też link do profilu, jakby ktoś już tam chciał sobie dokładniej spojrzeć w to, to o, elitka. Popykamy ją. Luz. Powinno ty. Stałeś, ale kryt. Nie wiadomo, czy dam radę. Uuu, uuu, kryt, jak nie wiem. Jakby mi teraz kryta zasadziła, to z nią... Kurde, unik. Kurde. Dobra. Niestety. Babliny daje radę ten, na tą elitę, którą teraz czekałem, jeszcze level. Jeszcze jeden level trzeba poczekać.
Ja jeszcze tylko z wami dobiję dziewiętnasty level.
Kurde, cios krytyczny, jakby tego tylko nie było, to by dobrze było. No, a to teraz już jeszcze mam z ponad minutę, to sobie y, wam pokażę mniej więcej jakie E Q mam. Jak widać, to z tego co widzieliście, to w miarę dobre. Już unikat hełm po Paladynie, a dwudziesty drugi, akurat ten level co mam. Pierek też po apostacie, także na dwudziesty drugi Unii naszej wielkiej wiary. No bo się robi tam z questa, to nie będę wam opowiadał tego questa, kiedyś to może jakieś poradniki questów zrobię. Rękawice szarego niedźwiedzia z Eder kupuje się. W dobrej jakości szabel Paladyna też po apostacie. Moim zdaniem ona jest pro, bardzo szanuję tą rzecz, moja naj, chyba najlepsza rzecz, najbardziej przydatna z moich rzeczy. Kolczuga Paladyna to też z apostaty, chyba najtańsza i mm, z tego co widzę po rzeczach co dodaję, to też chyba najmniej przydatna, tam ich trochę lepszy, ale też oczywiście zawsze lepsza niż zwykle.
Dobra.
Tarcza młodego Paladyna także z apostaty na dwa i skórzany łucznik także z Eder, tak jak te y, rękawiczki na dwudziesty.
No ja tutaj dobijam poziomek. No ja tutaj szybko dobiłem dziewiętnasty poziom. Tak, założę sobie dwie nowe rzeczy. Atak mi się du-, dużo zwiększył.
No i z tego, co tutaj właśnie teraz widzę, i wam pokazuję, czy mam nawet w miarę dobre eku, najsłabsze rzeczy są na dwudziesty, ponieważ rękawice to hełm nie ma na razie.
To może spotkajmy się obok aukcjonera w Karkahan.
O, i tak zakończymy nasz miły odcinek, tylko że szkoda, że jeszcze mogę nakręcać tylko czterdzieści sekund.
Zdążysz. Ja już jestem w Karkahan, także...
Pół minuty, Mateusz. Szybko, cipciutko.
Ja już tam jestem.
O, widzę cię, widzę, bąk gazowy idzie, dziewiętnasty level wbił. A więc żegnam was bardzo serdecznie, z tej strony był ProEloGamer jeden trzy dwa cztery oraz
No. PanKluska i tak się żegnamy. Do widzenia, cześć, yo.
to był pierwszy odcinek, cześć.